Zmartwychwstanie Piotra Strzemieńczyka. Na potwierdzenie tego przytoczmy słynne i absolutnie prawdziwe zdarzenie związane ze świętym Stanisławem, biskupem z Krakowa, które miało miejsce w tysiąc siedemdziesiątym roku. Biskup był prześladowany przez bezbożnego księcia Bolesława, który do wszystkich swych posiadłości dodał podburzanie przeciwko niemu spadkobierców niejakiego Piotra Strzemieńczyka, zmarłego trzy lata wcześniej. Ten przekazał część swych ziem Kościołowi. Jego spadkobiercy, pewni królewskiej protekcji, wytoczyli proces świętemu i przekupując lub zastraszając świadków, doprowadzili do tego, że świętemu nakazano oddanie ziemi. Święty, widząc, że nie znajdzie ludzkiej sprawiedliwości, ufnie powierzył się boskiej, a uzyskując zawieszenie procesu oraz wyroku, obiecał, że powoła na świadka zmarłego twórcę testamentu, który od trzech lat spoczywał w grobie. Jego propozycja, uznana za absurdalną, została przyjęta przy wtórze bezlitosnych szyderstw. Po trzech dniach postów i modlitwy święty biskup udał się z duchownymi oraz ludem na grób Piotra, po czym nakazał go otworzyć. Ale znaleziono tam jedynie to, co było do przewidzenia, parę kości i garstkę popiołu. Wrogowie świętego uradowali się pewni zwycięstwa. Lecz oto nagle święty nakazał tym kościom, aby zmartwychwstały w imię Pana Jezusa, naszego zmartwychwstania i życia. Na ten rozkaz na oczach wszystkich kości zbliżyły się do siebie, złączyły, pokryły ciałem, a zmarły, wychodząc z grobu, podał rękę biskupowi i wraz z nim, duchowieństwem oraz zdumionym ludem udał się do Bolesława, aby potwierdzić prawdziwość przekazanej darowizny.
Potem święty Stanisław zapytał, czy zmarły woli wrócić do grobu, czy przeżyć jeszcze kilka lat na ziemi. Lecz wskrzeszony odpowiedział, że chociaż przez liczne popełnione grzechy znajduje się w czyśćcu, wśród straszliwych udręk, woli tam wrócić, niż znów żyć na ziemi, nie mając pewności zbawienia. Błagał jedynie biskupa o modlitwę i wypominki, aby mógł zostać uwolniony od tych męczarni. Odprowadzony w procesji na miejsce pochówku oraz pobłogosławiony przez biskupa, położył się w grobie i powrócił do poprzedniego stanu. To historyczne wydarzenie potwierdzone jest przez tysiące świadków. Inną radością doznawaną przez dusze czyśćcowe jest radość ich pokuty. Kochając Pana Boga w sposób doskonały i nieustannie wzdychając ku Niemu, dusze odczuwają ogromny ból, że Go obraziły i pragną za to odpokutować oraz zadośćuczynić. Skoro na ziemi dusze naprawdę żałujące za swe grzechy czują potrzebę dołożenia do sakramentalnej pokuty jeszcze cięższych praktyk, takich jak włosienice, kary, posty i wszelkiego rodzaju niewygody, z których cieszą się w głębi duszy, gdyż cierpią z miłości. Dusze czyśćcowe, posiadające pełne poznanie najmniejszych nawet występków, nie mogą nie cieszyć się z ich odpokutowania, by mogły radować się z oglądania Pana Boga w niebie. Amen.